Witajcie na kanale Kwasogranie Franek Kole za sterami Wieczystej Kraków. Rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Franek Kole za sterami Wieczystej. Komentujcie, subskrybujcie. No i właśnie, lecimy z tematem dalej. Dzisiaj Puchar Polski, Elbląg, kto zapracował na to, żeby być w pierwszym składzie? No właśnie, czy są jacyś zawodnicy, którzy bardzo chcą wystąpić w tym spotkaniu i morale spadną, gdy nie wystąpią? Dobrze, dobrze, nie ma żadnych próśb. Zmienimy Bąka, dostanie szansę Alcho, dostanie szansę Bargiel, Łysiak już jest zadowolony. No właśnie, Gamrot, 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 Łysiak, Bargiel, Letkiewicz wraca, Zapielak już lepiej wygląda, rozgorzony Plewka, ale tutaj Plewka raczej odejdzie. Teraz mówiłem, że Kiedrowicz dostanie szansę i chciałbym go wrzucić. No właśnie, Bargiel, Trąbka, Gamrot, Pasalic, Misak, Ziweć, Fidziukiewicz, kurczę. Zastanawiam się, czy z Fidziukiewicza zrezygnujemy. Kiedrowicz czy zagra? Może dostanie szansę Kiedrowicz w kolejnym spotkaniu. Miejmy tutaj mocny punkt, jakim jest Fidziukiewicz na ławce rezerwowych. Dajmy szansę za to Kasolikowi zamiast Pazdana. Niech Pazdan odpocznie. Zachęcam Was do oglądania poprzednich odcinków. No i raport przedmeczowy. Witan, Stangowski, Żak, Bartoś, Stefaniak, Elbląg. Witan na bramce. Jestem ciekaw, czy ten piłkarz nas zatrzyma. Wydaje mi się, że po tych kilku meczach Alcho na razie nie spełnia pokładanych nadziei. Wydawało mi się, że po karierze Bristol Rovers, z której się znamy, będzie to piłkarz, który naprawdę będzie potężnym wzmocnieniem, a tu Bąk na razie nakrywa go czapką. No i tutaj musimy mieć tą świadomość, że mogą się w przyszłym sezonie szykować transfery. Na pewno będziemy szukać lewego obrońcy i pewnie takie zadanie za niedługo ustawimy naszym scoutom, żeby takowych zawodników szukali. Torres, Mak, Mak, świetna piłka Maka, piłka teraz zagrywana do Sobczaka, Sobczak, sporo miejsca, Sobczak, Kanas Muller strzela z bliskiej odległości, pakuje wyśmienicie bramkę na 1-0 i mam nadzieję, że ta bramka nie tylko otwiera spotkanie, ale przybliża nas do awansu w Pucharze Polski. Zobaczmy to jeszcze raz. Dobrze Mak zobaczył biegającego Sobczaka, no i tutaj Sobczak nie pozostawił złudzeń, ma kolejną bramkę w zespole Wieczystej. To był dobry transfer, Kanas Muller, to był dobry transfer, dobra decyzja ściągnięcia Sobczaka. Przebił się do pierwszego składu, wygryzając Fidziukiewicza, pomimo tego, że Fidziukiewicz był, no można powiedzieć, takim oczkiem w głowie. Tak, wiem, mówiłem, że to nie jest piłkarz, za którym przepadam, ale tutaj stanął na wysokości zadania i naprawdę gra bardzo dobrze i strzela dużo bramek. Trzeba go pochwalić za jego postawę. Torres. Torres do Sobczaka. Sobczak, myślałem, że będzie druga asysta. Tak jest, Kanas Muller, mamy 2-0. Pięknie Sobczak to rozegrał, zobaczył lepiej ustanowionego Kanas Mullera, no i jak widzicie, 19 minuta, prowadzimy 2-0. Gdyby tak Wieczysta gra w każdym meczu, no to myślę, że prezes i właściciel klubu nosiliby nas na rękach. Letkiewicz puszcza pierwszą bramkę w tym meczu, 27 minuta. Niestety udało się rywalom pokonać naszego bramkarza. Pangowski zdobywa pierwszego gola w pucharowym starciu drużyny z Elbląga. Olimpiak, kibice zadowoleni. Pietrzak, Sobczak, Sobczak, Maczek, jest Torres, Kansmuller, ajajajajaj. Mamy 3-0 i mamy hat-trick tego piłkarza. Świetna postawa tego zawodnika w tym meczu. Wszystkie piłki idą do niego. Coś niebywałego, jak ten piłkarz z łatwością radzi sobie z grą Wieczystej. Na raty, ale do przodu. Letkiewicz do Alcho. Alcho, on ma takie ofensywne zacięcie, ale na ten moment piłka do Maka. Mak, urywa się Mak obrońcom Elbląga, strzałka Mullera i tutaj mógł do Zivca tą piłkę skierować. Myślę, że dla Wieczystej to podanie do Zivca byłoby lepszą opcją. Teraz Torres, Mak, Alcho, kolejny raz Mak, tym razem wymienia podania z Alcho, Alcho, pada Alcho, no, sędzia nie odgwizduje faulu, jest akcja w drugą stronę, Kasolik, pogubił się Kasolik w kryciu, musimy wracać, jest Reyes na swojej pozycji, kasuje tą akcję, na szczęście dla, na szczęście dla drużyny Wieczystej. Zakończyliśmy pierwszą połowę, bo Reyes gdzieś tam niedokładnie dograł tą futbolówkę, no i przez chwilę mogliśmy patrzeć na tą akcję, która mogła się zawiązać w drużynie Olimpii Elbląg. Teraz Sobczak, Sobczak, strzał z daleka, ajajajajajajaj. Nie tym razem. Jest Sobczak, Sobczak, bez większych problemów. Sobczak zdobywa czwartą bramkę dla Wieczystej. Będzie zmiana, zejdzie Sobczak, wejdzie Fidziukiewicz, wejdzie Pasalicz, wejdzie Trąbka za Torresa. No i tutaj Misak pewnie pojawi się za niedługo. Sobczak zdobył gola, więc wchodzi, żeby był gotowy na kolejne spotkanie, na kolejny mecz. No wiadomo, że zawsze można wystawić Fidziukiewicza, ale Dla dobra tej drużyny będzie nam potrzebny ten zawodnik w kolejnym spotkaniu. Teraz powalczył Pasalicz, piłka do Fidziukiewicza, Fidziukiewicz, ajajaj, tam był faulowany Fidziukiewicz, nie ma rozmów z sędzią. Pietrzak, mocny strzał Pietrzaka, ale nie tym razem. Dobrze Trąbka, przejmuje piłkę Trąbka, podanie w stronę Pasalicza, niedokładne. Ziwec, sporo miejsca ma Ziwec, wejdzie Misak, mogliśmy Gamrota wpuścić, ale wejdzie Misak. Zobaczymy, czy uda się Gamrota wpuścić jeszcze za Góralskiego. Tak, no to Gamrot też dostanie szansę. Hannes Muller zostanie do końca. 80. minuta. 80. minuta za nami. Kasolik. Tym razem nie najlepsze wyprowadzenie piłki przez Kasolika. Letkiewicz, mamy 4-2. Piłkarze Elbląga zdobywają kolejną bramkę. Wydaje się, że troszkę Wieczysta odpuściła w ostatnich minutach. Widać, że ta druga połowa nie jest już tak płynna. Może te zmiany sprawiły, że ta gra nie jest tak dobra jak przed zmianami. Teraz Carlos Muller, jest Misak, jest Misak, Misak wypchnięty przez Mruka, Tenkiewicz, podanie do Żaka, robi się niebezpiecznie. Czy złapią kontakt jeszcze pod końcu tego spotkania?
Piłka do Misaka. Misak ma sporo miejsca. Misak do środka. Bez większych problemów. Zdobywa kolejne metry boiska. Teraz piłka do Pietrzaka. Pietrzak będzie szukał dośrodkowania na drugą stronę. Witan wyskakuje najwyżej, no i przejmuje tą futbolówkę. Troszkę za głęboko to podanie od Misaka. Trąbka. Chciał pchnąć to do Pasalicza. No zdecydowanie słabsza druga połowa. 3 bramki Kansmullera. To tylko in plus. Zobaczmy statystyki. 8 strzałów, 4 strzały Elbląga. Oceny Sobczaka dyszka, Kansmuller dyszka, Torres dyszka, Mak, Pasalicz bardzo słabo, Trąbka bardzo słabo, Gamrot słabo, ale tutaj Gamrot miał mniej czasu, Letkiewicz też słabe spotkanie pod tym względem, że puścił dwie bramki, a tych strzałów nie było za dużo na bramkę Wieczystej. Nie miał dużo interwencji, nie miał sytuacji, po których mógł stracić bramkę, więc tutaj ta ocena jest tak niska.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań. Dziękuję.
Co tu dużo powiedzieć. Mamy awans, mecz z Grodziskiem przed nami i teraz jest dobra sytuacja, żeby wytyczne dla skautów pozmieniać, żebyśmy tutaj zrezygnowali z ataku, zrezygnowali z obrony, zostawili tylko dowolną pozycję i to niech będzie talent z podstawowej jedenastki. Edytuj. Członek podstawowej, talent z potencjałem na pierwszy skład. Ok, to jest spoko. Szukamy w takim razie takich zawodników. Tak jak mówiłem, będziemy myśleć o tych wzmocnieniach na przyszły sezon. Lewa strona, troszkę zawodników odejdzie na pewno. I mamy raport juniorów, więc zobaczymy, jak ten raport wygląda. Ok, to są juniorzy, którzy są na składzie PS. Tutaj jeszcze chwilkę. Tony Boer pewnie do sprzedania. Hassan, bramkarz Wygląda na razie, no nie chcę powiedzieć słabo, ale na pewno nie jest zawodnikiem, który no będzie w pierwszej drużynie. Ziwec, Mak, Kansmuller, Torres, zobaczcie, w świetnej formie, Kasolik, tutaj wróci Pazdan do składu. Chyba rozegramy tym składem. Alcho, Bąk, zobaczmy, czy jest Bąk na gotowy, tak jest, chyba rozegramy tym składem i chciałbym, żeby Kiedrowicz został wciągnięty do składu. Kiedrowicz za Misaka. W zależności od sytuacji wprowadzimy na boisko Fidziukiewicza albo wprowadzimy na boisko Kiedrowicza. Miałem rozegrać ten odcinek, ten mecz w kolejnym odcinku, ale widzę, że jeszcze mam chwilę czasu, więc zrealizujemy to w tym odcinku. To będzie, mam nadzieję, emocjonujący odcinek, awans w Pucharze Polski. No i mam nadzieję, że wygrana z Grodziskiem. Grodzisk jest to drużyna, która jest tuż za nami, więc musimy to spotkanie wygrać, żeby powiększyć przewagę nad naszym rywalem. Już widzę po pierwszym zagraniu, że będą próbowali ofensywnie podejść do tematu. Torres gdzieś tam chciał do Maka tą piłkę przerzucić. Bąk. Ładne kombinacyjne zagranie. Bąk. Bąk do Maka. Udało się przedłużyć tą piłkę. Teraz dośrodkowanie głęboko. Błąd obrońcy Grodziska mógł sprawić, że zdobylibyśmy bramkę. Reyes, no ale tutaj takimi strzałami nie zaskoczy bramkarza rywala. Torres, Torres, Sobczak, Sobczak, a i tam Kanas już się czają, nie zdobył w ostatnim meczu 3 bramki, więc jest, można powiedzieć, żądny tutaj kolejnych bramek, ale musimy być czujni, ponieważ widać, że Grodzisk nie przyjechał tutaj po remis, nie przyjechał po przegraną, mają chęć na zwycięstwo i tutaj ich akcje z kontry mogą być groźne dla naszego zespołu. Teraz jest Sobczak, jest Góralski, piłka do Torresa, tym razem Torres sam na sam z bramkarzem, lepszy bramkarz Pogoni.
Za dużo kombinacji, za dużo kombinacji. Chcą wejść z piłką do bramki. Tutaj potrzeba mocnego uderzenia z daleka, potrzeba zaskoczenia bramkarza. Teraz Pazdan z Apolinarskim, Odolak. I na szczęście dla Wieczystej tylko rzut rożny. Pogoń Grodzisk Mazowiecki na krótko. Winiarski. No i dobrze przez moment ucieszyli kibiców Wieczystej zgromadzonych na stadionie. Ta piłka daleko wybita poza pole karne, ale jak widzicie, coś wraca futbolówka pod nogi obrońców Wieczystej i gra się toczy na połowie drużyny gospodarzy. Bąk, Sobczak, Skowroński, Miołek. Pogoń dzisiaj przejęła inicjatywę po tym meczu z Olimpią Elbląg. Nie mamy pomysłu na wykończenie akcji. Teraz Ziwec. Ziwec. Przedłużenie piłki do Kanasmulera. To był lider poprzedniego meczu. Teraz musi pokazać umiejętności z poprzedniego spotkania, ale takie dogranie nie zaskoczy obrońców rywala. Pierwsza połowa przebiegła pod znakiem zapytania, czy wygramy to spotkanie. Tutaj bardzo dobrze pokazali się piłkarze Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Oddali jeden strzał, ale wydawało się, że mają przewagę. Na razie najlepszy na boisku Reyes, obrońca, zatrzymuje te ataki drużyny przeciwnej. Musimy zmienić coś w sposobie atakowania. Musimy mniej kombinować, a więcej działać zaskoczenia. Teraz Wiwec próbował minąć obrońców Resovii, ale Skowroński nie dał się nabrać na ten zamarkowany wzwód Ziwca. Dobrze, teraz tutaj w środku działają piłkarze Pogoni. Aj, Mak, Dorenko, Odolak. Jest Sobczak, Sobczak, Kanas Muller, Sobczak, Kanas Muller, strzał z daleka, obok bramki. 55. minuta. Czuję, że na boisko wejdzie Fidziukiewicz za niedługo. Sobczak na razie nie dowozi tego spotkania. Bąk, Bąk, Bąk do Maka, przedłużenie tej piłki do Maka, świetna piłka do Torresa, Torres szuka podaniem Sobczaka, mamy 1-0, czy była pozycja spalona? Bramka zaliczona, czy jednak nie? Zobaczmy. Kanas Muller.
Cieszy się w narożniku, więc wydaje się, że sędzia wskaże na środek boiska. Zobaczmy to podanie, tempo. A i nie wiem, czy tam nie było pozycji spalonej, ale z tej strony nie jesteśmy w stanie tego rozwiązać. Może gdzieś tam piłka mocno obrońcę. 1-0. Teraz dobrze Góralski, ale tylko na chwilkę mieliśmy w posiadaniu piłkę. Dobrze Pazdan, Bąk. Świetnie Sobczak. Świetnie Sobczak, to jest jego indywidualna akcja. Sobczak idzie do skrzydła. Od razu szybka piłka do Kanas Mullera. Ta akcja mogła się podobać. Mogła się podobać jeszcze do Kanas Muller do Torresa. Chciał skierować tą piłkę, teraz świetnie Sobczak, Sobczak, delikatna podcinka i mamy 2-0. Będzie zmiana. Sobczak się już nagrał w tym meczu, mamy 2-0, wejdzie Kiedrowicz. Wejdzie Kiedrowicz, Swędrowski za Góralskiego, Pasalicz za Maka, Trąbka za Torresa, Bargiel za Kanas Mullera. Sobczak zdobywa bramkę, kolejną w meczu ligowym. No tutaj wydaje mi się, że może być dobra rywalizacja o koronę króla strzelców trzeciej ligi. Wygląda to bardzo dobrze. Sobczak prawie w każdym meczu punktuje. Bardzo ładna podcinka i mamy bramkę na 2-0. Faulowany zawodnik Pogoni. Dobrze Bargiel. Pasalicz. Pasalicz. Nie ma spalonego, jednak.
Dobrze jest. To jest kolejny dobry mecz tego obrońcy w barwach Wieczystej. Bargiel, w stronę Kiedrowicza. Kiedrowicz próbuje walczyć, nie udaje się ta sztuka. Sławek. Dobrze, Zivec. Zivec. Zivec, dlaczego Kiedrowicz nie dołącza do tej akcji? Zivec czeka na napastnika. Zivec, przedłużenie piłki, tam próbował Trąbka chyba skierować tę piłkę do Kiedrowicza. No i mamy kolejną wygraną Wieczystej. Mamy kolejną wygraną Wieczystej. Możemy być dumni z tego, co się właśnie wydarzyło. 2-0 nad rywalem, który no, mógł nam zagrozić. Wywiad pomeczowy jak najbardziej, żeby gdzieś te nastroje ustabilizować. Zagrał Sendrykowski chwilę, ale raczej ten mecz nie przebiegł po myśli Sendrykowskiego.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu. Dziękuję.
Oferta za Kapka. Negocjuj. Kurczę, nie wiem, czy będziemy chcieli go sprzedać z kasą. Akceptuj. No dobrze, zobaczymy. Krótkoterminowa, akceptuj, płaca po 600, bardzo fajnie. I teraz 95, kontroferta, jakie 95? Młody zawodnik, 165, 170. Nie, dodaj procent, 15. Zobaczmy. 55,1, kontroferta, zmień procent i nową kwotę 125. Okej. Trudno. Nie możemy tanio skóry sprzedać. Mecz z KSZO już w kolejnym odcinku, ale właśnie widzimy, że Szwajcaria nikogo tutaj nie znajdziemy, więc przerzucimy naszych skautów. Przerzucimy naszych skautów na nowe rynki. Skauci, Polska, Szwajcaria, przenieś skauta do Stanów Zjednoczonych, a Leona Jaworskiego przenieśmy do Turcji, może nie. Wydaje mi się, że do Niemiec. Zobaczymy, jak niemieccy zawodnicy odnaleźliby się tutaj w trzeciej lidze. Będziemy próbowali kogoś ściągnąć. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.